Barbakan? Co to za budynek, kiedy powstał, co w ogóle jest w nim takiego szczególnego, żebyśmy mieli się nim zachwycać? Dzisiaj o Barbakanie. Barbakan to jest budynek o funkcjach obronnych. Powstał w ostatnich latach XV wieku. To były czasy, kiedy Kraków był wielkim, bogatym, dostojnym miastem. Świadczy o tym chociażby to, że w 1489 roku Wit Stwosz skończył tworzyć swój piękny, wielki ołtarz w kościele mariackim. Więc bogate miasto musiało zadbać również o swoje bezpieczeństwo. Jesteśmy od północnej strony miasta, gdzie było najłatwiej rozstawić wojsko, żeby zaatakować Kraków. Z innych stron, od południa, wschodu, zachodu, Kraków otoczony był rzeką lub moczarami. To właśnie tutaj najłatwiej było zaatakować Kraków, dlatego potrzebna była dodatkowa obrona dla murów miejskich. To, że w tym czasie król Jan Olbracht miał pewne problemy na wojnie z Turcją, jest kolejnym argumentem do tego, żeby jak najlepiej bronić miasta Krakowa. A co jest w ogóle takiego szczególnego w naszym krakowskim Barbakanie i dlaczego jest w ogóle wart uwagi? Jest to najlepiej zachowany i największy tego typu budynek w Europie. Jego wewnętrzna średnica to ponad 24 metry, grubość murów to 3 metry, ma też 130 otworów strzelniczych. To właśnie z nich można było ostrzeliwać wojsko, które chciałoby zaatakować mury miejskie Krakowa.
Teraz spójrzmy w dół. Co to za białe kamienie? Tutaj zaznaczone jest, gdzie była tak zwana szyja, czyli połączenie między Barbakanem a Bramą Floriańską. To właśnie tędy przejeżdżało się do miasta. A pod spodem była fosa. Jeśli uważasz, że robię świetną robotę, to w opisie znajdziesz link do mojej zbiórki. Jeśli właśnie ze mną zwiedzasz Kraków i uważasz, że fajnie, że to robię. Możesz również umówić się ze mną na wycieczkę. Jestem przewodnikiem po Krakowie. Możemy chodzić pieszo, możemy jechać meleksem, możemy przejechać się rowerem. Zapraszam do zobaczenia mojej oferty.